Automatyzacja, automatyzacja, bla, bla, bla. Oklepany temat, no nie? Ale słuchajcie, gdyby nie ta automatyzacja, to nie zredukowalibyśmy kosztów księgowości przy dwóch do pięciu tysięcy dokumentów księgowych z dwudziestu pięciu tysięcy do tysiąca złotych miesięcznie. Są ogromne oszczędności wynikające z umiejętnego zarządzania systemami i możliwościami, jakie daje dzisiaj technologia. Słuchajcie, A I Agent Hub to nie tylko optymalizacja księgowości, to różne procesy. Począwszy od marketingu. Wyobraź sobie, że dzisiaj masz dostęp do narzędzi, które automatycznie publikują posty w Twoim imieniu. Na Instagramie, na Facebooku, na Twitterze, na LinkedInie, gdziekolwiek chcesz. E, możesz, e, również zarządzać na przykład wizytówką Google. A z drugiej strony, e, automatyzacja komentarzy. Wyobraź sobie, że masz kanał na YouTubie, który jest rozpędzony i nie nadążasz już z komentarzami. A co by było, gdyby sztuczna inteligencja potrafiła w sposób perfekcyjny, intuicyjny, zgodnie z tobą, z twoimi wartościami odpowiadać do ludzi na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie, tak aby to właśnie zastąpić Cię w tych działaniach, w których, na które Ty nie powinieneś poświęcać czasu, bo przecież przedsiębiorca jest od tego, aby poświęcać czas na generowaniu coraz lepszej wartości produktu, jak również na działaniach marketingowych mających do celu doprowadzenie do coraz większej konwersji i sprzedaży. Czyż nie? Zastanów się nad tym i daj znać w komentarzu, jak u Ciebie jest z tymi działaniami automatyzacji, czy to jest tylko taki temat oklepany, czy być może już coś wdrożyłeś, albo nie wiesz, od czego zacząć, bo myślisz, że to nie dla Ciebie, że to trudne, że tylko o tym się mówi, a tak naprawdę, e, kompletnie się na tym nie znasz. Z A I Agent Hub poznasz się, mm, na tym wszystkim i będziesz mógł postawić pierwsze kroki, ale wiadomo, e, od czegoś trzeba zacząć. Nie od razu rodzisz się z tym wszystkim, a tym bardziej, że sztuczna inteligencja nie mogła się z nami narodzić, bo istnieje dopiero kilka lat, a tak naprawdę od pół roku, e, ponad lekko, e, pół roku, czyli sześć miesięcy, osiem miesięcy, istnieje z nami na dobre. I to się nie będzie cofać, tylko będzie cały czas szło do przodu. Zastanów się nad tym, czy warto dzisiaj zwlekać, bo każdy dzień zwłoki powoduje, że konkurencja nas wyprzedza. Pytanie, czy sobie na to możemy pozwolić. Trzymaj się ciepło.